Rekwizyt zawsze może spaść.
Mama was queen of the Mongo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging like a bongo. Every monkey my because I'm the king of bongo, baby.
I brawo, proszę Państwa! Brawo, to już są zaawansowane triki.
I'm the king of bongo. I went to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to the city, looking for a bigger crown.
Trzy kijki i całe mnóstwo wspaniałej zabawy.
So I play my funky for the people of the city, but they just go crazy when I'm banging on my boogie. I'm the king of the bongo, king of the bongo.
To taka maleńka próbka y, pokazu.
Yeah.
Zapraszamy chętnych. Mamy kilka flower sticków. Oczywiście kto jest chętny, wchodzi na scenę. Proszę bardzo, wspinamy się na scenę. Proszę, proszę, wchodź. Dziewczyny tutaj chcą spróbować? Proszę bardzo. Dużo cierpliwości i wielką determinację, żeby te urządzenia zaczęły działać. Kiedy my mieliśmy pierwsze warsztaty z panem Mirkiem Urbanem z Lublina, który zajmuje się pedagogiką cyrku, mieliśmy wrażenie, że te rekwizyty, które bierze do rąk pan Mirek, są wyposażone w jakieś magnesy, w jakieś specjalne urządzenia i jemu to działa, a nam nie. Ale już zaczynają się e, pierwsze odbijania.
A little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me all Mambo number five. Jump up and down and move it all around.
Skręcanie i podrzucanie to jest początek pracy z Diabolo. Te kijeczki, które trzyma Kasia i Amadeusz, je trzeba trzymać na wysokości bioder i tak naprawdę reszty już się nie da wytłumaczyć. To jest praktyka i powtarzanie, cierpliwe powtarzanie tego kręcenia tą szpulką plastikową, żeby ona kręciła się tak, jak my chcemy, a nie jak ona chce, żeby ją można było podrzucić do góry i złapać z powrotem na na sznurek. I myślę, że przed pokazem zaprosimy tu. Taka jest zasada w tym.
Lady Marmalade.
To jest to ciągle to samo, proszę Państwa, szpulka, sznurek i dwa kijki.
Nie ma magnesów, nie ma motorków, wszystko działa tylko dzięki umiejętnościom kuglarza. Brawo dla Oli, dziękujemy pięknie. Umiejętności w bardzo różnych układach. Widzicie Państwo, jak te, trzeba być bardzo skoncentrowanym, żeby te piłeczki nie spadały. To już są y, wysokie umiejętności. Za chwilę, jak zrobimy warsztaty, to się Państwo o tym y, przekonają, że takie podrzucanie trzech piłeczek to już jest dużo w kierunku bardzo dużo. A my pokażemy Państwu. Proszę Państwa, zabawa wy, wy, wymaga nie lada uwagi i koncentracji, dlatego że pracuje się w dwie osoby. I pamiętacie Państwo, jak mówiłam o tym, pierwszy, drugi, trzeci krok, że podstawa to nauczenia się tego, że ręka jest na wysokości biodra, nie biega za piłką.
Listen up, here is a story about a little guy that
To, była, to są nasze próby, próby takie budowania już jakichś pokazów, ale podstawą do tego, żeby budować pokazy, jest to, żeby w ogóle zacząć jeździć,
window and a blue car.
żeby w ogóle zacząć jeździć. Monocykl też, też można na nim skakać. To skakanie jest czasem potrzebne do, do zmiany figury, do pokonania jakiejś przestrzeni. Najważniejsze jest nauczyć się jeździć i tak samo jak ze wszystkim, to jeżdżenie na monocyklu, kiedy Ola na nim jedzie, wchodzi na niego czy Adrian, wygląda to bardzo prosto, a widzicie Państwo, że naprawdę wymaga przede wszystkim utrzymania równowagi, ale też to ciało musi być przygotowane do takiej pracy, a później monocykl nadaje się do wykorzystywania jako którzy Pracowali. Dzięki, dziękujemy pięknie, ale to nie koniec naszego spotkania. Za chwilę, proszę Państwa, mini konkurs spółki Wodociągi Słupsk, a po tej malutkiej przerwie wracamy oczywiście do jarmarku kuglarskiego. Każdy, kto chce spróbować swoich sił z rekwizytami kuglarskimi, będzie mógł przyjść na
Wodociągi Słupsk dostarczają. I też mamy dwa wybory. A. Wodę zimną, B. Wodę gorącą.
Zimną.
No pięknie, bo potem sobie możemy zagotować tę wodę. Proszę bardzo, czyli wszyscy. Konkurs był trudny czy łatwy?
Łatwy.
Łatwy, no to bardzo się cieszymy. Danusia, podasz tę wodę tutaj, tak? Więc wręczamy Wam tutaj takie drobne upominki i brawo dla tej młodzieży. Dziękujemy bardzo.
Dzięki, dziękujemy pięknie. Spółka Ola potrafi wyczarować różne fantastyczne zwierzęta z tych kolorowych balonów, a za dziesięć minut zaprosimy chętnych do zabaw kuglarskich.
Wodociągi Słupsk.
A to balonik. To, to akurat tutaj, ale ja mogę zrobić. Robisz grafiki? Tak, tak. Sama malowana wygląda. Nie, balonika wezmę w
Bo po całych pokazach wrócimy do rekwizytów. Każdy z Was, kto będzie chciał spróbować, będzie mógł spróbować. I za chwilę kolejne prezentacje, Słupski Ośrodek Kultury i Towarzystwo Kultury.
Gdzie jest chora?
Kolejny krok to dwie piłki e, muszą być wyrzucone po kolei, nierównocześnie i Po kolei piłki rysują taki X w środku pomiędzy rękoma i naprawdę Amadeusz, Hania i Bartek powiedzieli Państwu, ile godzin trzeba spędzić nad tym drugim krokiem, żeby móc przejść do trzeciego. Proszę bardzo, Arlekino i Pierrot rozdają w tej chwili ulotki Słupskiego Ośrodka Kultury. Tam, proszę Państwa, wypisane pracownie Słupskiego Ośrodka Kultury. To taka niewielka ulotka, a na niej ogromna oferta pracowni Słupskiego Ośrodka Kultury. Bardzo szeroka propozycja dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Czytajcie Państwo uważnie i jeszcze raz przypominam, że trzeba zgłaszać się we wrześniu, bo później jest kłopot.